Model jest ciągnikiem artyleryjskim. Posiada z tyłu hak, z przodu za silnikiem ma kanapę dla dwóch osób z miejscem kierowcy. Z tyłu na zabudowie ma ławki, karabin. Na burtach po stronie kierowcy ma dwie łopaty, narzędzia. Po dwóch stronach obok miejsc kierowcy i pasażera ma dwa koła zapasowe. Z przodu ma jedną oś z kołami, z tyłu ma dwie osie z kołami. Błotniki. Z przodu ma podwójną szybę, jest wycieraczek, maskę. Po bokach maski ma dwa błotniki z zamontowanymi prętami i oznaczeniami, dwa zamaskowane reflektory, zderzak z tablicą. Z tyłu ma obniżoną burtę przy wyjściu, w boku ma tablicę, w spodniej części ma wytłoczoną skalę, zbiorniki, układ napędowy, elementy silnika, układ wydechowy.